Update, czyli jak zaktualizować własne ustawienia fabryczne. Podcast dla ciebie, dla niej, dla niego, dla nas.
Tak mało o sobie wiemy, a mamy takie wielkie oczekiwania wobec życia, więc może warto sprawdzić, czym dysponujesz, zanim zaczniesz robić to, czego chcesz.
By ci się system nie zawiesił. A zapraszają
Małgosia Marczewska.
Olga Kozierowska i Audioteka.pl. W tym tygodniu na stół wyjmujemy zazdrość, jej różne oblicza. Zastanowimy się, czy jest dobra, czy jest zła, czy może trochę jej potrzebujemy, a może wcale jej nie potrzebujemy.
Do czego służy zazdrość i jak z niej korzystać? To zawsze warto wiedzieć.
Mam nadzieję, że przynajmniej część z Was, wysłuchawszy naszej audycji o zawiści, już dziś bardziej świadomie do siebie podchodzi i całą energię zaczyna pożytkować na to, żeby spełniać swoje potrzeby, a nie zastanawiać się, dlaczego ktoś ma, a dlaczego ja nie mam.
Bardzo jestem ciekawa waszych refleksji, eksperymentów. Ciekawa jestem. Fajnie by było, jakbyśmy miały, wiesz, mogły posłuchać.
No właśnie, jakby ktoś napisał do nas, może ktoś do nas napisze, no ja podam do siebie adres olga@sukcespisanysminka.pl, więc coś napiszcie do nas, no bo tak właśnie stwierdziłyśmy, że tak, o, piszcie, napiszcie do nas.
Moglibyście coś napisać. Tak. Tak. Albo biuro@lovelife.pl. Piszcie, piszcie do nas.
A my teraz zajmiemy się zazdrością, to taka trochę wyższa forma zawiści i różni się tak przy podstawie tym, że jeszcze trzecia osoba w tym bierze udział, czyli nie tylko ta jedna, tylko jeszcze jakaś druga, która się pojawia.
Jeśli mówisz o tej zazdrości <laughs> takiej w związkach, rozumiem.
No nie tylko w związkach, bo nawet ostatnio czytałam artykuł bardzo ciekawy, który mnie naprawdę zaintrygował, o zazdrości, która występuje u małych dzieci wobec na przykład ojca, który jest przy matce, o takiej zazdrości, że matka ma pokarm, i że tylko od matki to zależy, czy ten pokarm da dziecku, czy nie, czyli zazdrość o ten pokarm w piersi.
Tak, tak.
To bardzo ciekawe było.
Mówimy o tej zazdrości w relacjach, ale też zazdrościmy ludziom też życia, rzeczy, przeżyć, wyglądu.
Tak.
To też zazdrość ma dużo do powiedzenia, bo tak jak w tamtym tygodniu mówiliśmy o zawiści, to zawiść już jest takim pogłębionym stanem, no, lekkie zaburzenie, gdzie zazdrość jest ze złością wielką.
No tam jest nieszczęście, że nie mamy, ze złością i jeszcze czasem komuś życzymy źle.
Właśnie, więc jest dużo agresji w tamtym rodzaju zazdrości. Tak, zawiść jest zazdrość z agresją, a tutaj mamy zazdrość, po prostu mamy zazdrość. To znaczy ktoś chce nam zabrać to, co według nas jest nasze, albo ktoś coś ma, co powinno być nasze.
No właśnie.
Tak?
Ja się kiedyś zastanawiałam nad tą zazdrością, bo oczywiście jesteśmy uczeni, jesteśmy uczone, że to nieładnie w ogóle i nie trzeba i nie wolno i tej zazdrości nie wolno okazywać i w wielu rodzeństwach dzieci się tłuką, wiesz, znasz to na pewno, i kłócą, bo są zazdrosne, kto kogo, <laughs> znasz to dobrze, kto kogo przytuli, kiedy, ile razy i kto dostanie cukierka, kto dostał dwa, kto dostał pół, a dlaczego, no i tak dalej, więc gdzieś jest to takie kompletnie naturalne uczucie, które służy w nas do tego, żebyśmy się inspirowali innymi ludźmi, jak zaspokajać swoje własne potrzeby.
Tak, znam to. Dlaczego różowy, a nie niebieski i tak dalej. Tak. Wiesz, niektórzy badacze twierdzą w ogóle, że bez zazdrości nie byłoby ewolucji.
No oczywiście, że tak. Znaczy widzę coś, czuję, że to by zaspokajało moje potrzeby, czuję, że tego nie mam i zazdrość jest właśnie po to, żeby tą energię wykorzystać do osiągnięcia tego. Tak się umówmy.
No wiesz, naród zazdrości narodowi, że coś tam mają, nie wiem, lepsze budowle, no to wybudowali lepiej.
Źle pojęta na przykład.
Więc generalnie <laughs> gdzieś tam ta zazdrość służy, <laughs> tak.
Możemy. Mamy wieżę Eiffla w Ameryce, prawda, i tak dalej.
Tak, no i to o właśnie, to jest dobry przykład. Najpierw wieża Eiffla była najwyższym budynkiem na świecie, no to potem Burj Khalifa wybudowali, żeby wszystkich pobić, prawda?
Na przykład.
A teraz Abu Dhabi też kombinuje, żeby coś wyższego wybudować.
Natomiast mamy też do czynienia z zazdrością taką obsesyjną, z zaburzeniem. On ma nawet nazwę, to się nazywa syndrom Otella. Czyli mamy do czynienia z takim zjawiskiem, gdzie my nie jesteśmy w stanie myśleć o niczym innym, tylko o tym, w jaki sposób ktoś nam bliski coś robi, co burzy nasze zaufanie, w jaki sposób nas zdradza, okłamuje, wykorzystuje.
I uwaga, na ogół jest to tylko w naszej głowie.
I to jest tylko w naszej głowie, czyli nasza własna wyobraźnia zaczyna poniżać nasze poczucie wartości, podważać nasze poczucie bezpieczeństwa i wchodzimy w jakiś stan totalnej psychozy. I to naprawdę jest ciężki stan i ci ludzie, którzy są w nim, oni go nie zauważają. Oni widzą argumenty i mają argumenty, które zmuszają ich do pewnych działań. Bardzo rzadko się zdarza, żeby te osoby mogły same sobie pomóc. I one
No nie, zdecydowanie uważam, że same sobie nie pomogą, bo one tego nie widzą. To jest tak, jak dla mnie to jest... Ja kiedyś byłam w takim związku i to był taka druga moja miłość. Mieszkałam wtedy w Afryce, on był Greko-Irlandczykiem. Naprawdę bardzo dynamiczne połączenie, właściwie to tak, <laughs> z tego pochodzenia.
pochodzenia.
Chyba te najbardziej trudne cechy zebrał od matki i od ojca.
Mhm.
I jak sobie przypominam to, jakie to było dla mnie chore, że ja po prostu nie byłam w stanie zrozumieć, że nie wiem, że ja siedzę koło kogoś, rozmawiam z jakąś koleżanką, ale z drugiej strony siedzi koło mnie chłopak, ale ja jestem w ogóle odwrócona, nawet nie wiem, że on tam siedzi.
No i nagle on dostaje jakiegoś szału, że ja specjalnie go szturchałam nogą, bo na pewno mnie coś z nim łączy. I to po prostu było chorobliwe, ale to też kończyło się często takimi stanami oczywiście agresji. Myślę, że gdybym za niego wyszła za mąż, to byłby to patologiczny związek i na pewno przemocowy.
No tak, no bo to jest w ogóle energia taka destrukcyjna, bardzo, bardzo silna. Zresztą historia Otella bardzo, bardzo wyraźnie o tym opowiada, czyli ludzie w takim stanie psychozy są skłonni, mogą dopuścić się do jakichś zbrodni, do jakichś, wiesz, akcji zawistnych albo program minimum depresja głęboka, tak?
No tak, zabił w końcu, prawda? No. No wiesz, wspomniany... No tak, a pamiętamy Załuchę, jak Załucha był z pewną kobietą, a jej partner po prostu przyszedł i ich zastrzelił.
No mnóstwo takich historii nam tak. Życie i literatura nam opisuje.
Tak, czyli nie będziesz ze mną, nie będziesz z nikim.
Z nikim.
Ale jeszcze, Małgosiu, no bo teraz weszłyśmy jakby w taki obszar, gdzie no, możemy tylko pokazać przykłady, natomiast to są osoby, które potrzebują pomocy. Jakby to trzeba pójść do psychologa i przejść jakąś terapię.
Czy my musimy umieć, jeśli żyjemy z taką osobą albo mamy ją w swoim otoczeniu, to musimy nauczyć się obsługiwać ten system, bo tej osoby nie zmienimy. Więc no wiesz, w relacji to jest kwestia twojej decyzji, z kim wchodzisz w relację i co z tym robisz, bo udowadnianie komuś, że nie ma racji, zwykle nie jest skutecznym sposobem.
Nie, to nie.
Natomiast mówię o tym dlatego, żebyśmy bardzo dokładnie rozróżnili, jak to stoi u podłoża tego, no bo zazdrość ma pozytywne aspekty. Widzimy coś, co ktoś ma, chcemy to mieć, możemy się zaangażować, odczuwamy, że to jest dla nas cenne też i tak dalej.
Zmotywować się, tak.
I to jest fajny aspekt zazdrości. Ta zazdrość do tego tak naprawdę służy, żebyśmy się inspirowali życiem, osiągnięciami innych ludzi i odszukiwali swoje możliwości i je po prostu realizowali. Natomiast ta obsesyjna zazdrość, to o czym mówimy, to u podłoża tego leży traktowanie kogoś jako, wiesz, własności, jako przedmiotu, którą ktoś chce nam ukraść. I to jeszcze przedmiotu, który sam przed nami ucieka w dodatku, a nie ma prawa, bo powinien tutaj obok siedzieć i w ogóle być w nas wpatrzony i, wiesz, oddychać razem z nami i zrównywać bicie serca.
I w ogóle tak, nie oddychać.
Więc znowu zobacz, że te źródła tej obsesji są w naszym poczuciu wartości, w jakiejś najczęściej bardzo głębokiej traumie, gdzieś tam przeżytej wcześniej, gdzie zostaliśmy, nie wiem, zostawieni, oszukani, pominięci, okłamani. I ja znam bardzo wiele par, bo w tej swojej pracy, no jak wiesz, no, tylko powinnam scenariusze pisać filmowe.
No właśnie, może też się pochylimy nad tym.
Może to jest pomysł, prawda? Bardzo wiele par, które twierdzą, czy też tych osób, które są zazdrosne, że one właściwie dopuszczałyby to, żeby partner na przykład miał z kimś romans, tylko żeby nie kłamał. Więc dużo boleśniejsze jest to, że myślimy, że ktoś nas okłamuje, no bo to podważa tą podstawową potrzebę bezpieczeństwa, niż to, że coś zrobił.
Mhm.
Więc mamy nawet tendencję do przymknę oko, tylko niech mnie kochał.
No to już jest tak skrajnie.
No jak tam musi, coś tam na boku, no to kobiety mają większą łatwość w czymś takim. No, nie będę tu oceniać, no każdy może żyć w takim związku, w jakim sobie wymyśli. No, są takie pary, gdzie się ma wielu partnerów, ale bardziej chodzi o to, żebyśmy sobie zdawali sprawę, że boimy się kłamstwa, że to po prostu godzi w nas. To jest coś takiego, że ktoś pomija nas, oszukuje.
No wiesz, bo to jest robienie z siebie głupka w takim najprostszym opisie, że na ogół ludzie wiedzą jeszcze naokoło, więc wszyscy patrzą z takim ubolewaniem, o ta biedna Zosia zdradza ją na prawo i lewo, a ona nie wie, albo może ona nie chce widzieć.
I to jest potwornie bolesne. Tak. No. Że kogoś nieistotnego w ogóle. No tak, jeśli mówimy o zdradzie, ale mówimy o zazdrości, która może być kompletnie nieuzasadniona. I to często jest tak, że wszyscy wiedzą naokoło, że ona ma chorego psychicznie męża, albo on ma nawiedzoną chorą psychicznie żonę i wszyscy współczują, że żyje z wariatką, albo że ona żyje z jakimś agresorem, ale nic z tym nie jesteśmy w stanie zrobić, więc to tym bardziej pomniejsza tą osobę.
Z wariatem, tak.
Wiesz, no bo żyjesz z kimś, kto jest chory psychicznie.
Mhm.
No. I miałam taką parę, w której naprawdę ten człowiek, jeżeli poszedł do pracy albo wyjechał gdzieś do jakiegoś innego miasta na spotkanie, to ona dzwoniła do jego kontrahentów sprawdzać, czy on już jest, o której wszedł i kto był jeszcze na spotkaniu i z kim wyszedł.
No wiesz, bo to jest to poczucie kontroli, no bo tak bardzo się boisz, że on odejdzie i tak bardzo, no musisz wiedzieć wszystko, gdzie on jest, co robi, w jaki sposób. No ja też pamiętam, że czasem oczywiście to się zaczyna, budzi się w ludziach, no i to też z moich doświadczeń, rozmów, pracy z innymi ludźmi, że po takim wydarzeniu, na przykład mężczyzna zdradził kobietę i oni pozostali ze sobą i następnie ona, ponieważ już taki miała lęk, że on to zrobi po raz drugi, właśnie robiła to samo. Gdzie jesteś, masz się zameldować, wysyłaj SMS-a, pokaż mi zdjęcie, włączyła mu śledzenie w telefonie, żeby patrzeć, czy on na pewno tam jest, z kim jest dokładnie, co robi.
No to już jest obsesja. No oczywiście.
I to zjadło ten związek, w tym sensie, że tak po prostu ludzie, ja jestem przekonana w 100%, że ludzie wracają chętniej do tego domu, nie wiem, spotykają się z kimś, w zależności, czy ktoś już jest w stałym związku i mieszka z kimś, czy tylko randkuje, właśnie jak mają więcej wolności.
Tylko zobacz,
Bo wtedy masz poczucie, że to jest twoja decyzja, a nie, że ktoś na tobie wisi.
No tak, tylko też nie chciałabym, żebyśmy tutaj myśleli, że to, że ktoś ucieka z domu, to jest wina tamtej osoby, bo chce, żeby ten ktoś był, bo to nie jest kwestia winnych, czy wiesz, czy winnych, czy ofiar, tylko po prostu,
Nie, ale ja nie mówiłam w ogóle o winnych, mówiłam tylko o tym, że ludzie, no pomyśl o sobie, no jakbym właśnie wspomniany związek z tym Greko-Irlandczykiem, jak on mnie zaczynał sprawdzać, no to we mnie się budziła takie, no tak jak ktoś ci każe coś robić, no to co się budzi w tobie? Nie, nie będziesz mi sprawdzał, albo zrobię właśnie coś innego. A z drugiej strony, jeżeli tak jak, nie wiem, teraz żyję w związku i mój mąż praktycznie, nie wiem, nie pyta się, z kim byłaś, co robiłaś dokładnie, to ja mam takie poczucie wolności, że to jest mój wybór, że ja wracam do tego domu, mówię, że ja z nim jestem, że robię z nim to, robię z nim co innego.
no tak. No wszystko jest naszym wyborem, albo kiedy jesteśmy zazdrośni chorobliwie, to tak naprawdę nie mamy wyboru, bo chorujemy. <laughs> To jest po prostu taka sytuacja życiowa. Coś trzeba z tym robić i to bywa dla nas przekleństwem. Z drugiej strony za tym zawsze stoi potworny lęk. To znaczy wyobraź sobie sytuację, kiedy jesteś z kimś, komu ufasz absolutnie bezgranicznie, masz poczucie totalnej wolności, czujesz się wspaniale i jakoś tam, nie wiem, no przypadek, mail, telefon, wiesz, typowa literacka sytuacja, nagle się okazuje, że on codziennie rano, kiedy ty jesteś w łazience, wykonuje 15 SMS-ów wiesz, do kogoś innego, kocham cię, tęsknię, nie mogę bez ciebie żyć, właśnie wyszedł z łóżka, jeszcze jest ciepłe.
Tak.
Więc to utrzymywanie, ten lęk, że ktoś nas okłamuje, to znaczy, że jesteśmy kim? Nikim. Po prostu dla tej osoby.
No tak.
Że jesteśmy pominięci, że w ogóle to nie ma żadnego znaczenia, że nikt się nie liczy z naszymi uczuciami ani z nami. Ten lęk stoi u podłoża tych obsesji i on, jeśli mówimy o obsesji, nie ma potwierdzenia żadnego w faktach, tylko w jakichś przeszłych doświadczeniach.
Wiesz, ale to też strasznie męczy osobę, która jest cały czas zazdrosna, więc wydaje mi się, że warto po prostu wtedy pójść i sięgnąć po pomoc specjalisty.
Ale oczywiście, no to jest dramat.
Ale chciałabym, żebyśmy...
Zawsze jak nas coś męczy, idźmy <laughs> po pomoc.
Jest, wiesz, jeszcze jest ten aspekt, bo no u nas, no będziemy mówić oczywiście o Polakach, no to przecież to wstyd być zazdrosnym, więc wiele osób ukrywa tę zazdrość i ona ich zjada od środka. Oni udają, że nie są wcale zazdrośni, ale to ich zjada do środka, no bo przecież to wstyd być zazdrosnym, wstyd się przyznać. Z drugiej strony towarzyszy temu taki lęk, że jak ja powiem, że jestem zazdrosny, to może stracę w tym związku, bo ona czy on będzie myślała to i to.
Że go ograniczę i...
Tak, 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 tak.
No tak, no lęk nie jest nigdy dobrym doradcą, więc w ogóle jeżeli się zorientujemy, że mamy lęk, no to warto się mu przyjrzeć, po co on przyszedł. Jakby, jeśli pojawia się jakieś uczucie, które jest dyskomfortowe dla mnie, naprawdę dyskomfortowe, no to najczęściej ono się pojawia, bo jest gotowe, żeby je uwolnić. Jeżeli my je zamiatamy pod dywan, no to ono się tam będzie wiercić i <laughs> pojawiać przy każdej sytuacji, która go tam wypuści.
Ja chcę wrócić do tej dobrej zazdrości.
Wiesz, jeszcze tylko... Ale poczekaj, to zanim jeszcze wrócisz do dobrej, jeszcze jest jedna rzecz, bo zauważam też wśród różnych par, że osoba w związku, ta, która właśnie jest bardziej zlękniona, że ta druga ją zdradzi, ona zdradza.
No, no. No tak, no bo wiesz, no dobrze wiemy, jak jest, no.
Bo nie wiem, jak jest.
<laughs> No, wiemy, jak jest. Mamy wtedy doświadczenia i wiemy, jak jest. Natomiast też to jest ciekawe, że jak rozmawiam z ludźmi,
A, czyli chcemy mieć doświadczenia, żeby...
nie mamy już takie doświadczenia, więc wiemy, że to, że ktoś na przykład odłożył telefon na drugą stronę, nie na ekran, bo sami tak robimy, czyli widać wszystko, no właśnie, no.
A, rozumiem. No właśnie, teraz jeszcze cholera te smartfony, widać początek SMS-a i można wpaść, co?
Mam taką parę, w której żona zaczęła namiętnie grać w gry w iPhone'ie i trochę się wstydziła tego, że nie może przestać i w każdej wolnej chwili, wiesz, grała w te gry. Więc żeby męża, żeby jej nie dokuczał, to zawsze przy nim odkładała ten telefon na drugą stronę, jak tylko tam jej zawibrowały jakieś powiadomienia, że właśnie osiągnął jakiś poziom ktoś, kto z nią gra i tak dalej, tak?
Aha, właśnie tak, chodź, wracaj do gry.
Więc on był przekonany, że ona go zdradza i <laughs> chodził za tym telefonem i kazał sobie podać hasło. Ona nie chciała, żeby się wydało, że on gra, więc nie dawała mu tego hasła i kryzys, wiesz, gotowy, no.
Żona gra, tak. Jezus, to jest niesamowite, prawda? I kryzys gotowy. Ale zobacz, widzisz, znowu się wzięło z tego lęku, że ktoś mnie okłamuje.
Tak, z tego lęku, że ktoś mnie okłamuje, albo z tego lęku, że ktoś mnie wyśmieje, czy że robię coś, co w ogóle, wiesz, no, jest niefajne.
Nie, druga strona, że ta druga strona miała poczucie, że jest okłamywana.
Obie strony się bały.
Mhm.
Jedna kłamstwa, druga śmieszności.
Wyśmiania. Mhm.
Więc jakby lęk zawsze prowadzi nas na manowce, chyba że się mu przyjrzymy i wtedy no, prawda na stół wyjaśnia sytuację. Więc to też jest niesamowite, że są bardzo proste sposoby na to, że tylko jeśli się zatrzymam i sobie przyjrzę i temu, co czuję, no to już jest jakaś szansa, żeby coś zrobić. Natomiast sama zazdrość, to, że ja widzę, że ktoś, wiesz, no ja jestem zazdrosna. Ja na przykład zazdroszczę ludziom, którzy potrafią grać na pianinie.
A na skrzypcach?
Naprawdę. Na skrzypcach. No tobie strasznie zazdroszczę.
O, to super, czyli mi strasznie zazdrościsz.
Którzy potrafią śpiewać, rysować, robić coś, co od razu słychać lub widać.
A wiesz, ty pięknie potrafisz rysować.
No właśnie. I teraz <laughs> wiesz, co mnie leczy z tej zazdrości. No to ja sobie mówię, no dobrze, no to znaczy się, że ja mam potrzebę tworzenia, no to stara, no idź do stołu, siadaj i twórz.
I twórz, no rysuj, pisz.
Ale mnie się nie chce. No to odpuść tą zazdrość.
A, no właśnie, to odpuść zazdrość, no.
Więc wzięcie też na siebie takiej decyzji, okej, to ja to też chcę. To jest fajne, to ja to też chcę, więc to zrobię. No to natychmiast mierzysz się z tym, czy tobie się chce to zrobić. Jak ci się nie chce, no to już odpuszczasz tą <laughs> zazdrość w cholerę I się nie męcz po prostu.
To odpuść tę zazdrość. No dobrze, to jak ci się nie chce, pamiętaj, odpuść, zazdrość, mów o niej, jeżeli trzeba, jeżeli rzeczywiście cię męczy, jest obsesyjna, naprawdę, naprawdę, naprawdę udaj się po pomoc. A teraz o zazdrości różowej, <laughs> pozytywnej, takiej, która właśnie pcha nas do rozwoju, która nas motywuje, bo takie oblicze ona też ma i nie trzeba się jej wyrzekać.
No oczywiście, to jest to, o czym mówię. To znaczy, ja to lubię nazywać, że to jest inspiracja, która się zaczyna od zazdrości, czyli kuje mnie, że coś ja nie mam, ale ja bardzo tego chcę, więc mogę wymyśleć, mogę się od kogoś nauczyć, mogę kogoś poobserwować, jak on to robi, żebym ja też chciała to robić, więc
Wiesz co, czasem, bo jeszcze tylko taki jeden aspekcik, ja sobie też czasem takie ćwiczenie robię w głowie, jak sobie myślę, to Jezu, ja też bym tak chciała. I potem uwaga, to co ty robisz sobie, że mówisz, to zrób to i potem mówisz, nie, nie chce mi się, czyli odpuszczam tę zazdrość. A ja sobie wyobrażam, jakby wchodzę w buty tej osoby i robię to samo. I potem sobie myślę, Jezu, nie, nie, to nie dla mnie.
no właśnie, więc nie chce mi się w sensie, że jest za dużo roboty, że nie mam czasu, że to w ogóle nie moje po prostu, że ten efekt końcowy jest fajny, ale to, co po drodze, to już nie, prawda?
Albo w ogóle nie dla mnie, że jakby to, jak to czuję, to tak, to nie. Tak.
To już nie, że na przykład pensję tam, nie wiem, 1 000 000 złotych miesięcznie to jest fajne, ale to, co oni robią, żeby mieć ten milion, to ja nie chcę tego <laughs> robić, prawda?
<laughs> No właśnie.
To jest coś takiego, więc to jest naprawdę leczące, ale nie rezygnujmy z tego, to znaczy inspirujmy się ludźmi, próbujmy, bo dzięki temu ja mogę odkryć, co jest moje. Odkryję, co jest nie moje, więc trochę zrobię porządek w szafie, <laughs> wywalę to, co jest niepotrzebne, a zostawię to, co najlepsze. Zresztą a propos szafy, to jest w ogóle bardzo fajne, bo ja często zachwycona tym, jak ktoś wygląda, i aż mnie kuje, że wiesz, kurczę, no tak ona zawsze umie, wiesz, mieć taką klasę, w ogóle co by na siebie nie włożyła, wygląda po prostu ekstra. No to jak mnie to bardzo tak, wiesz, zinspiruje, że to idę do szafy, robię porządki, wypierniczam rzeczy, które jakoś nie wiem w ogóle skąd tam się wzięły.
To idziesz do szafy? <laughs> No to jest bardzo dobre, Małgosiu, bo robisz w ogóle miejsce na nowe.
Tak, robię miejsce na nowe i coś robię ze starymi często rzeczami, wiesz, bo ja mówię, że projektuję przy pomocy nożyczek, <laughs> więc coś sobie wytnę, coś utnę, coś doszyję, coś i coś mam odświeżonego i coś mam fajnego. Więc lubię tego typu inspiracje, nie? Cały czas próbuję, nie wszystko kontynuuję, bo jest to mój sposób testowania. Jestem zafascynowana kolażami, no to któregoś dnia mówię, no dobra, no już ileż będę się zachwycała tymi kolażami, że ktoś umie, a ja nie umiem, no to biorę gazety, siadam, wycinam, zrobiłam 2, 3, 4, 5 kolaży, no okej, umiem robić kolaże, chcę je robić dalej?
Co? A. Nie.
No w tym tygodniu chyba nie, może w przyszłości już wiem, że umiem.
<laughs> Nie chcę.
Więc to jest zazdrość, jest Czasami pierwszym krokiem do inspirowania, do odkrywania siebie i fajnie, i po prostu sprawdzajmy, czy ta potrzeba posiadania czegoś, czy robienia czegoś jest tak silna, że zaangażujemy się w nią.
Odkrywania. Właśnie, jak im szybciej sprawdzicie, tym szybciej będziecie wiedzieć i albo sobie zazdrość odpuścicie i też będzie zdrowo w głowie i w sercu, albo po prostu zaczniecie robić coś nowego w życiu, co da wam radość. A dotknęłaś takiego fajnego aspektu i tak sobie pomyślałam, że niby to nie o emocjach, ale jednak, bo mówiłaś o porządkach w szafie, wtedy sobie pomyślałam tak, bo wtedy robi się miejsce na nowe i pomyślałam, że bardzo by było fajnie opowiedzieć tutaj naszym słuchaczom o feng shui, czy też jak to mówią Chińczycy feng shui. I jak to może fajnie wpłynąć na wasze samopoczucie i w ogóle wasze życie. Tak trochę pozaklinamy, taki zrobimy sabacik. Co ty na to, Małgosiu?
No, wiesz co, no, współczesny szamanizm bardzo mnie interesuje.
Aha, no właśnie. Ja mogę wam nawet powiedzieć, jak zaklinać pieniądze. Ale tak, dobra.
Koniecznie.
To najpierw o tym, o feng shui, czy też feng shui, a potem o zaklęciach.
Zróbmy to. Bo o zaklinaniu przestrzeni, zaklinaniu pieniędzy, zaklinaniu miłości, związków.
<laughs> O, tak, to będzie o zaklęciach, dobra, dobra.
No zróbmy to, no.
A potem nas spalicie na stosie. To papa.
Nie, no bez przesady. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia.
Update. Podcast dla ciebie, dla niej, dla niego, dla nas.